Wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Witam serdecznie wszystkich przed telewizorami i zapraszam na wieczorny przegląd informacji z Opolszczyzny. Uroczyste procesje z Najświętszym Sakramentem przeszły dziś ulicami miast i wsi. Obchodzimy Boże Ciało. To święto ruchome. Przypada w czwartek po uroczystości Trójcy Świętej, czyli sześćdziesiąt dni po Wielkanocy.
Początki uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej sięgają trzynastego wieku. Święto powstało w odpowiedzi na powątpiewania w realną obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Chwalimy i wielbimy Pana Jezusa obecnego pod postacią chleba. Niesiemy Go w monstrancji. Ta procesja to jest znak naszej, wyraz naszej manifestacji wiary w rzeczywistą, prawdziwą obecność Pana Jezusa pod postaciami chleba i wina.
Pierwsze procesje w uroczystość Bożego Ciała odbyły się w trzynastym wieku w Kolonii w Niemczech. Niesiono podczas nich krzyż z Najświętszym Sakramentem. Pod koniec piętnastego wieku procesje były już powszechne w Niemczech, Anglii, Francji, w północnych Włoszech i w Polsce.
Ma nam ukazać to, że Pan Jezus jest obecny w tych wszystkich miejscach, w których my się na co dzień znajdujemy, a więc ulice, place naszych miast, naszych miejscowości, wiosek, tam gdzie mieszkamy, tam gdzie na co dzień Pana Jezusa nie ma, tam On też chce być obecny. I dlatego wychodzimy w procesji, aby to ukazać, podkreślić, aby dać wyraz też naszej wierze w to, że Pan Jezus jest obecny w Najświętszym Sakramencie.
W uroczystej procesji idą całe rodziny, a najmłodsze dziewczynki sypią kwiaty.
No bo to jest święto. Żeby Pan Jezus szedł po tych kwiatach.
Liczba ołtarzy w czasie procesji nie jest przypadkowa. Odczytywane są przy nich fragmenty czterech Ewangelii według świętego Mateusza, świętego Marka, świętego Łukasza oraz świętego Jana. Dodatkowo cztery ołtarze symbolizują cztery strony świata, gdzie należy głosić Słowo Boże. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
To jedna z najpiękniejszych wizytówek naszego regionu i głęboko zakorzeniona w sercach lokalnej społeczności tradycja. Z okazji Bożego Ciała mieszkańcy Zimnej Wódki, Klucza, Zalesia Śląskiego i Olszowej rozłożyli na drogach majestatyczne kwiatowe dywany. Ich żmudnej pracy przyglądali się naukowcy oraz Katarzyna Polaczek.
Pierwsi mieszkańcy na ulicę Zimnej Wódki wyszli już o trzeciej w nocy. Wyposażeni we wiadra pełne płatków przystąpili do pracy, by o świcie kwietne kobierce były już gotowe.
Kiedyś to było Podobnie, tylko nie aż tak, nie aż tak się każdy starał, mi się wydaje. To tak było posypane.
Teraz kwiaty układane są w pomysłowe mozaiki, geometryczne wzory i symbole wiary katolickiej. Mieszkańcy wykorzystują przede wszystkim to, co znaleźć można w przydomowych ogródkach, jednak tym razem obok piwoni, azalii i róż kobierce ozdobiły także maki.
Raz są, raz nie ma, zależy od pogody. A wie pani co, teraz żeśmy pozbierali wszystko, co było na ogródku, <laughs> a się okazuje, że nawet zostało. Więc teraz dokładamy po prostu gdzie co można. Żeśmy nawet już tam sąsiadów pytali, czy jeszcze coś potrzebują. Też już mają, więc zawsze się narzeka, że nie ma kwiatków, a potem i tak zostaje.
No jest to potrzeba serca, jest to jakaś taka tradycja naszych e, ojców, dziadków, tak, już to kiedyś tam robili, no to tak z pokolenia na pokolenie jakoś zostaje, nie?
W ten sposób tradycja trwa od co najmniej stu pięćdziesięciu lat. Drugi rok z rzędu praca mieszkańców Zimnej Wódki, Zalesia Śląskiego, Klucza i Olszowej jest przedmiotem projektu badawczego.
Oglądanie tego wszystkiego na żywo, na własne oczy, to jest zupełnie inna rzecz. To budzi jeszcze większy szacunek, ogromny. Dla mnie jest to coś takiego, co jest absolutnie warte i podziwu, i wspierania ze wszystkich sił, żeby tylko ten zwyczaj pozostał w takiej formie, jakim jest.
Ochronę tradycji ma zapewnić wpis na prestiżową listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO, który odbył się w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Wielka nobilitacja dla nas wszystkich. O to mieszkańcy nie prosili, ale zostali wyróżnieni. To jest naprawdę niesamowity dla nas zaszczyt, bo to jest druga pozycja z Polski po krakowskim szopkarstwie, która jest na liście UNESCO. To jest taka marka, która teraz nam towarzyszy, ale jeśli chodzi o sposób układania czy funkcjonowania, to jest tak jak nasi dziadowie, pradziadowie, moja babcia, moja oma tutaj ze Zimnej Wódki, tak jak układała w latach czterdziestych, to tak jak ca- cały czas teraz ja też tak układam i pomagam tutaj w układaniu tych kwiatów.
Pamiętajmy, że jest ten aspekt duchowy. Takie kompleksowe podziękowanie na święto Bożego Ciała i myślę, że wyjątkowa tradycja, dlatego tak wszyscy są mocno zaangażowani, bo wszyscy, wszyscy gromadni, każdy wie, że przed swoim domem ten kawałek dywanu kwiatowego ma ułożyć i co roku jest inny pomysł, jaki ma być wzór. Piękna tradycja, cieszmy się, że mamy w Polsce taką tradycję, a przede wszystkim cieszmy się, że możemy świętować i pokazywać to na cały świat.
W każdej z czterech miejscowości kwietne kobierce układane są w nieco inny sposób. W Kluczu kwiaty kładzie się na podłożu z ciętej trawy i paproci. Do tworzenia wzorów mieszkańcy wykorzystują specjalne ramki.
Dawniej to myśmy tak wyciągali miski kuchenne, okienice stare, takie kawałeczki, żeby była kwadratową kostka. Pff, nie wiem co jeszcze.
No albo tam się robiło według na oko powia.
W oczekiwaniu na procesję, podczas której na kwietne chodniki wkroczy kapłan z Najświętszym Sakramentem, mieszkańcy dokonują ostatnich prac porządkowych.
Podlać, żeby te kwiaty wytrzymały jak najdłużej, no i porządek i na końcu wszyscy są zadowoleni, bo znowu się udało z pomocą Bożą.
I na Bożą chwałę. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki zmienił się na przestrzeni lat. Największe różnice widać gołym okiem. To przede wszystkim wygląd sceny i sposób realizacji koncertów.
Opolski festiwal ma już sześćdziesiąt lat. Dawniej, podobnie jak dziś, porywał tłumy zarówno w amfiteatrze, jak i przed telewizorami. Z roku na rok impreza ewoluuje. Różnice są widoczne, zwłaszcza jeśli chodzi o wygląd amfiteatru.
Mieliśmy amfiteatr, który mieścił pięć tysięcy osób. Miejsca były nienumerowane. Mówimy wówczas o takich drewnianych ławeczkach. Mieliśmy też na samym początku prezentowy dach. Od lat dziewięćdziesiątych zmieniła się też właśnie technologia, czyli to, jak telewizja kręci ten festiwal, ze względu na to, że pojawiły się już w latach dziewięćdziesiątych pierwsze kamery na wysięgnikach. To pozwalało na to, że mamy zupełnie inną optykę możliwości spojrzenia na artystę.
Stali bywalcy festiwalowi doceniają zmiany wizualne, które widać gołym okiem.
Wszystko nowocześnie, jest bardziej udoskonalone, ładniej jest po prostu. Kiedyś tak nie było. Było tak trochę szaro było i w ogóle, no, a w tej chwili jest coś pięknego.
Festiwal ma swój urok. Miło się spędza czas i ta atmosfera, i te kawiarenki w bocznych uliczkach. To, to jest coś pięknego.
Bo to, co pozostaje niezmienne, to atmosfera. W amfiteatrze wszyscy bawią się wspólnie, słuchając polskich przebojów. Wydarzenie śledzi kilka pokoleń Polaków, zarówno ci najmłodsi, jak i najstarsi zasiadają również przed telewizory.
Ja myślę, że chyba występ Natalii Kukulskiej kiedyś. I bardzo lubię tutaj wydarzenie, odsłanianie właśnie tych gwiazd na opolskim rynku.
Mam bardzo miłe wspomnienia, bo właśnie w sześćdziesiątym trzecim poznałam męża. I właśnie tylko nie mogę sobie przypomnieć, czy to była transmisja z radia, czy już z telewizji. No nie wiem, chyba z radia prędzej słuchaliśmy, bo to było sześćdziesiąt lat temu. Jest ciekawie po, popatrzeć sobie, bo to takie nasze opolskie.
Festiwal w Opolu to dla mieszkańców miasta powód do dumy i jedna z najważniejszych imprez kulturalnych w roku. Tegoroczna jubileuszowa edycja rozpocznie się już jutro. Agata Piwczyńska, Kurier Opolski.
Przy placu Sebastiana w Opolu odsłonięto dziś mural autorstwa Marcina Czai. Przedstawia on Zbigniewa Wodeckiego. Na wydarzeniu obecna była córka zmarłego przed sześcioma laty artysty, a jego piosenki wykonał Akademicki Chór Politechniki Opolskiej.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon pełen Pnący mróż na uliczki te znajome tak.
To jest kolejna właśnie sytuacja, która pokazuje, że kultywowanie nie tylko artysty, ale w ogóle człowieka mamy w całej Polsce, w całym kraju. To jest nasz szósty mural, ale i w jakim miejscu? No w Opolu, czyli właściwie w drugim domu muzycznym Zbigniewa Wodeckiego. Bo taka jest prawda, przecież tata był praktycznie na każdym festiwalu. Miejsce jest cudowne, atmosfera jest fajna, zresztą jak zawsze w Opolu. Ja jestem fanką miast Opola.
Które piosenki są pani najbliższe Zbigniewa Wodeckiego?
No i to jest takie proste pytanie, a jednocześnie ogromnie trudne, ponieważ prawda jest taka, że ja lubię większość piosenek mojego taty. Od Lubię wracać tam, gdzie byłem, przez Najpiękniejszy maj, nad wszystko uśmiech twój.
Malowaliśmy cztery dni, trzy i pół dnia. Jakbym tak liczył godzinu, godzinówki, no to pewnie by było około trzy i pół dnia. Pomagali studenci z Koła Naukowego Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, Wydział Malarstwa. Chciałem pokazać taką wielowymiarowość postaci Wodeckiego. Jeszcze na pewnym etapie projektowania myślałem o tym, żeby jeszcze tam wrzucić jego grającego na fortepianie, bo to też był jego instrument. No ale taka trójca, trójjednia, myślę, że wystarczy. Czytając różne komentarze w internecie, spotkałem się z takim zarzutem, że to jest karykatura. Karykatura to jest coś, co uwydatnia negatywne cechy postaci, jakieś takie przywary, powiedzmy. Chciałem nadać mu trochę takiej wewnętrznej energii życia, które towarzyszyły mu na scenie, żeby on był charakterystyczny, ale nie karykaturalny. I w mojej skromnej opinii udało mi się to.
To największa w historii pomoc państwa dla rolników. Komisja Europejska wydała zgodę na trzy formy wsparcia dla polskich gospodarzy z budżetu krajowego.
Początkiem przyszłego tygodnia, ja myślę, że to może być poniedziałek lub wtorek, agencja rozpocznie przyjmowanie wniosków na właśnie pomoc tą finansową dla rolników w tych dwóch zadaniach, to znaczy to zadanie pomocy przy zbożu, dopłaty do zboża, jak również dopłaty do nawozów. Mamy również zgodę i to w najbliższym czasie, myślę, że również w przyszłym tygodniu ruszy program kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla rolników. Tutaj też jest zgoda i w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że ten program ruszy. To będzie program dla rolników, którzy do, mają swoje gospodarstwo do pięćdziesięciu hektarów, będą móc wziąć kredyt do stu tysięcy złotych, dwuprocentowy kredyt do stu tysięcy złotych na trzydzieści sześć miesięcy. Drugi próg to jest między pięćdziesiąt a sto hektarów. Tutaj to jest dwieście tysięcy dwuprocentowego kredytu na czterdzieści osiem miesięcy i ci, którzy mają gospodarstwa powyżej stu hektarów, tutaj czterysta tysięcy i na sześćdziesiąt miesięcy. Różnicę dopłaca państwo z budżetu naszego krajowego.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Teraz dalsze informacje w skrócie.
Jak podaje portal Opole T V P kropka P L, funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej wspólnie z Opolskim Oddziałem Krajowej Administracji Skarbowej zlikwidowali grupę przestępczą zajmującą się praniem pieniędzy pochodzących z przestępstw. Policjanci zlikwidowali pięć lokalizacji, w których znaleźli pieniądze o wartości blisko dwóch i pół miliona złotych oraz samochód o wartości stu dziesięciu tysięcy złotych. Minister Edukacji i Nauki podpisał nowe rozporządzenie w sprawie świadectw, dyplomów i innych druków. Określa ono, jak powinny wyglądać wzory świadectw szkolnych, promocyjnych i świadectw ukończenia szkoły, a także arkuszy ocen, legitymacji szkolnych czy certyfikatów wydawanych przez okręgowe komisje egzaminacyjne. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie internetowej Ministerstwa Edukacji i Nauki. Dzieci dłużej karmione piersią mają lepsze wyniki w szkole w wieku szesnastu lat. To wynik badania z udziałem kilku tysięcy młodych osób. Co istotne, autorzy wzięli pod uwagę wpływ ewentualnych czynników pobocznych, takich jak status społeczno-ekonomiczny rodziny czy inteligencja matek. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na naszej stronie internetowej opole kropka t v p kropka p l. Dziś w wielu miastach organizowane są koncerty uwielbienia, które gromadzą tysiące wiernych. To okazja, żeby publicznie wyrazić swoją wiarę w uroczystość Bożego Ciała. W naszym regionie koncert odbędzie się na Górze Świętej Anny.
O godzinie dziewiętnastej rozpocznie się dwunasty Wielki Koncert Uwielbienia na Opolszczyźnie. Poprowadzi go wspólnota Dawid wraz z księdzem Mateuszem Buczmą. Do tego dzieła zaproszeni zostali instrumentaliści i wokaliści, którzy wieczory uwielbienia prowadzą w różnych parafiach diecezji opolskiej. Dziesięciokrotnie koncerty uwielbienia odbywały się w parku na osiedlu Armii Krajowej w Opolu, w tym roku po raz drugi w Grocie Lurdzkiej na Górze Świętej Anny.
Nasz wieczorny serwis dobiega końca. Zaraz po nim sport i prognoza pogody, a jutro na pierwsze wydanie Kuriera Opolskiego zapraszamy o dziesiątej trzydzieści. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas i życzę spokojnej nocy.